Piątek w całym kraju upływa z bardzo ciepłą, przyjemną, już niemal wiosenną pogodą. Jedynie jeszcze w górach pozostają takie drobne akcenty zimowe i co ciekawe, w nocy miejscami jest jeszcze szansa, zwłaszcza wysoko w Sudetach, na odrobinę śniegu, ale być może popruszy też w Tatrach. Na pozostałym obszarze wystąpią w nocy miejscami opady deszczu. Dokładnie ta strefa z deszczem będzie wędrowała zachodnią częścią Polski od Śląska. Stopniowo będą się chmury z opadami przemieszczały nad Pomorze Zachodnie. No i tutaj w tej strefie właśnie z całkowitym zachmurzeniem bardzo ciepło, 8, nawet 9 stopni minimalnie na termometrach w Wielkopolsce czy na Dolnym Śląsku. Na pozostałym obszarze będzie sucho, ale zachmurzenie też przeważnie ma być duże, chociaż będą pojawiały się drobne przejaśnienia. Najchłodniej w Małopolsce około 4 stopni, a także na Podlasiu około 3 stopni. Uwaga kierowcy, w wielu miejscach w nocy mogą się tworzyć mgły. Wiatr na ogół będzie słaby, jedynie w górach prognozowane są dość silne porywy do około 60-70 km na godzinę. A jak zapowiada się sobota? W sobotę tak mniej więcej w okolicach naszej zachodniej granicy będzie zalegał front atmosferyczny, pofalowany front, który zapewni nam niestety w części zachodniej i południowej większe zachmurzenie, no i opady deszczu, przy czym one na zachodzie powinny dość szybko zanikać, a w części południowej nie będą jakieś bardzo duże, będą pojawiały się jedynie sporadycznie w niewielu miejscach. Na pozostałym obszarze raczej bez opadów, chociaż synoptycy mówią, że nie mogą wykluczyć takiego bardzo drobnego wiosennego deszczu w pasie od centrum po Warmię. Tutaj też może taki drobny kapuśniaczek spaść. Zachmurzenie przeważnie duże, ale możliwe większe przejaśnienia, zwłaszcza na Lubelszczyźnie, a na termometrach wiosna 15 stopni w cieniu. Najchłodniej będzie na krańcach północnych. Suwalszczyzna z temperaturą około 10 stopni, Pomorze Zachodnie około 12. Wiatr na ogół słaby i umiarkowany, przede wszystkim bardzo ciepły, bo to będzie powietrze z południa, z południowego wschodu. Jedynie w górach prognozowane są dość silne porywy. Także niedziela zapowiada się bardzo ciepła, ochłodzenie od wtorku. Do zobaczenia.